Czy zastanowiliście się kiedyś, jak prawidłowo korzystać z automatycznej skrzyni biegów? Skrzynia automatyczna daje nam komfort, płynność i jest świetnym rozwiązaniem na co dzień. Ale aby jeździć automatem świadomie, należy znać kilka zasad. Zacznijmy od podstaw. Zawsze zatrzymaj się do zera, żeby zmienić kierunek jazdy, na przykład z D na R. To ważne dla bezpieczeństwa i żywotności skrzyni. Jeśli chcesz oszczędności, wybierz tryb Eco. Auto zużywa wtedy mniej paliwa, a po zdjęciu nogi z gazu przechodzi w tryb żeglowania, czyli swobodnego toczenia bez oporów silnika. Natomiast jeżeli chcesz więcej emocji za kierownicą, przesuń dźwignię w tryb Sport. Auto wtedy pokazuje pełnię swoich osiągów, a reakcja na gaz jest natychmiastowa. Dla osób, które lubią mieć kontrolę, dostępne są manetki za kierownicą. Idealne, jeśli chcesz decydować o biegu lub po prostu lubisz sportowe emocje. Jazda automatem to nie tylko wygoda, to też płynność w korkach, mniej zmęczenia i pełen relaks za kierownicą. Z automatami Skody jeździsz łatwiej, oszczędniej i po prostu przyjemniej. Przetestuj Skodę z automatyczną skrzynią biegów. Na jazdę testową możesz umówić się za pomocą naszego salonu online Skoda. Czekamy na Ciebie codziennie od dziesiątej do dwudziestej.